Albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedł ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swojego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc, że ci ostatni godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy nie wolno mi uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Mateusza, rozdział 20, od wersetu 1 do 16. Jest to czytanie Ewangelii na 25. niedzielę zwykłą, rok A. Tłumaczenie tłumaczy wiernie godziny z języka greckiego, ale według koncepcji czasu biblijnego. Dlatego gdy słyszymy o godzinie trzeciej, szóstej, dziewiątej i 11, jest to w zrozumieniu czasu biblijnego, który dzieli dobę na dwie równe części i część dzienna rozpoczyna się od godziny 6, zatem godzina 7 to by była pierwsza, godzina trzecia nasza dziewiąta, godzina szósta nasza 12, godzina trzecia po południu to w czasie biblijnym byłaby dziewiąta, a godzina 11, o której przyszli ci ostatni, zatem byłaby to nasza godzina piąta po południu pod wieczór. Dlatego ci ostatni, gdy przyszli o 11, pracowali dosłownie tylko jedną godzinę, ponieważ o godzinie 12 w naszym rozumieniu, o godzinie 6 wieczorem dzień się kończył. W wersecie drugim mamy stwierdzenie: umówił się z robotnikami o denara i jest to podjęte praktycznie dosłownie w odpowiedzi: czy nie o denara umówiłeś się ze mną? Zaś ostatnie stwierdzenie przysłowiowe, Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi, jest już podjęte w wersecie 8, gdy daje mu nakaz, aby zwołał robotników i wypłacił im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Dla podkreślenia jest też, i to zakolorowałem szczególnie, stwierdzenie w wersecie 15. Czy na to złym okiem patrzysz, że jestem dobrym? Tłumaczy to bardzo wiernie wyrażenie w języku greckim. Oczywiście jeszcze dosłownie można by to oddać. Czy twoje oko jest złe, że ja jestem dobrym? I tak jak ta przypowieść rozpoczyna się również tym stwierdzeniem, albowiem Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, dlatego już samo to stwierdzenie początkowe sugeruje, że powinniśmy zobaczyć kontekst literacki, to co poprzedza, ale również też z pewnością to, co następuje po naszej przypowieści. Tak jak nasza przypowieść kończy się tym przysłowiowym stwierdzeniem, tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi, również werset bezpośrednio poprzedzający naszą przypowieść, czyli końcowy rozdziału 19, ma podobne znaczenie. Wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Dlatego wzmacnia to też to założenie, że nasza przypowieść jest odpowiedzią na co zostało wcześniej stwierdzone. I między innymi w połowie rozdziału 19 mamy, że pewien bogaty człowiek przychodzi do Pana Jezusa z zapytaniem: Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? I Pan Jezus mu odpowiada: Dlaczego mnie pytasz o dobro? Jeden jest tylko dobry. To słowo dobro pojawia się także w naszej przypowieści, w tym stwierdzeniu, które już podkreśliłem. Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? W odpowiedzi dla tej osoby bogatej Pan Jezus stwierdza, że jeden jest tylko dobry, czyli sam Bóg, a tak samo w naszej przypowieści ten gospodarz, który reprezentuje Boga samego, jest również nazwany dobry, co wzmacnia też tą relację, połączenie między naszą przypowieścią, a to, co poprzedza. Dlatego ta przypowieść jest odpowiedzią zarówno na to pytanie tego bogatego człowieka, któremu Pan Jezus odpowiada, i później też Pan Jezus wyjaśnia o niebezpieczeństwach bogactwa. Zatem też pytanie, aby otrzymać życie wieczne, to życie wieczne jest jako nagroda, zapłata, i o zapłacie mówi również nasza przypowieść, tym razem w tej koncepcji ujęte, że umówił się z robotnikami o denara. Ten denar reprezentuje właśnie tą zapłatę, to co oczekiwał ten bogaty człowiek, aby otrzymać życie wieczne. Ale także Jest to odpowiedzią później na pytanie, które wstawia święty Piotr w imieniu innych. Oto myśmy opuścili wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż więc otrzymamy? Bogaty człowiek chce otrzymać życie wieczne? Można by tu zakładać, że Piotr pyta się o to samo, a może chciałby też coś więcej. Dlatego ta nasza przypowieść jest istotnie odpowiedzią na to. Jeśli pójdziemy po linii myślowej w sposób podobny, mamy w tej wypowiedzi, czy na to patrzysz złym okiem? Słowo oko pojawia się później, pod koniec rozdziału 20, czyli po naszej przypowieści. Jest scena uzdrowienia dwóch niewidomych pod Jerychem. I wtedy Pan Jezus pyta się ich, gdy oni wołali, prosili Go bardzo. I Pan Jezus się pyta, cóż chcecie, żebym wam uczynił? I oni odpowiadają, Panie, żeby się oczy nasze otworzyły. Dlatego po tej linii myślowej możemy też powiedzieć, że to złe oko, można też to zrozumieć w sensie chore oko, że ta osoba, która patrzy zawistnie, z jakąś zazdrością, że nie otrzymała więcej niż te osoby, które pracowały tylko jedną godzinę, ma chore spojrzenie i tak jak te osoby niewidome prosiły o uzdrowienie, będąc fizycznie niewidome, tak samo ta osoba, która jest w tej scenie zazdrosna, ma chore oczy, ma chore spojrzenie, dlatego źle patrzy na tych, którzy pracowali tylko jedną godzinę. I rozszerzając to w ten sposób, jeśli nasza przypowieść jest odpowiedzią również na pytanie świętego Piotra, dlatego zarówno święty Piotr i apostołowie mają również potrzebę przejrzenia, aby popatrzyli zupełnie inaczej, bo tak jak stwierdziłem, to pytanie, cóż my otrzymamy, może zakładać, że w przeciwieństwie do tego bogatego człowieka, który chce otrzymać życie wieczne, oni by szukali, żeby otrzymać może jeszcze coś więcej. A Pan Jezus mówi tutaj o tej samej zapłacie, którą reprezentuje ten przysłowiowy denar, który jest życiem wiecznym. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.